Dobra, przypłynęliśmy. O, świeże krewetki.
Thanks, brother.
We're almost home free, people.
Yeah, well, seeing the bridge and getting to it are two different things.
Kurde, zabrali mi katanę.
Wziąłeś już apteczkę? Czy wraca się po apteczkę! Tam na dole są apteczki, Radek.
Aha. Dobra, Uzi da radę.
Shoot the armored zombie.
Wal w tego policjanta, tylko niego najlepiej...
Będę go bił pałką policyjną.
No właśnie, jego lepiej <laughs> ręcznie zabić, bo on ma te cały ciężki osprzęt. Bo to jest ten z prewencji policjant. On jest ubrany do tłumienia za tego, zamieszek.
Reloading.
Co ona do mnie wali? Normalnie jest tak głupi ten komputer czasem, że... Porażka. <laughs> Ale go!
Dobra.
Spałował go!
Reloading.
Dobra, idziemy, bo nie możemy stać w miejscu, bo tu...
Lecą.
Ten Uzi ma jedną wadę, jest bardzo szybko strzelny, przez to... No oczywiście na mnie musiał
Hunter!
I'm shooting some damn zombies.
skoczyć. Ten Uzi jest szybkostrzelny i minusem tego jest stosunkowo krótka seria z...
No, na tych policjantów to by się przydała najlepiej katana.
No.
Albo coś ostrego.
Idziesz?
Idę, idę.
Reloading here.
Słyszę witch.
Też się słyszę, ale na razie powstrzymajmy się od.
Widzę witch.
Nie, jesteśmy za słabo uzbrojeni.
No, trzeba ją ominąć na razie.
Kurde, te magazynki tak szybko... Te Uzi tak szybko pozbywa się tej amunicji z tych magazynków, że normalnie
No.
co chwilę trzeba przeładowywać.
Reloading.
No nie.
Szybko strzelna broń, tak jakby nie było, no. Aczkolwiek... O kurde, ale ze mnie <laughs> strzelam w dal, myślę, że to zombie atomiczne, na szczęście ani na kulę i nie trafiła.
Spitter! Zabity.
Reloading.
I boomer dodatkowo tam też był.
Ja szukam katany i nie mogę nic znaleźć. Pistolecik jakiś.
Reloading.
Czekaj, chyba że to jest Colt. Nie Colt, tylko ten, Magnum.
Magnum jest najlepszą spośród krótkich broni.
Nie, Colt to jest jakiś Glock. No, Magnum jest zajebista. Jeden strzał i nie ma zombiaka.
To masz... To jest solidny kaliber, także.
Zombiaki się biją, zobacz.
To patrz, czemu <laughs> mogliśmy popatrzeć, jak się biją.
Tak. Ktoś z komputerów ich zabił. No, zastanawiał mnie, który by wygrał, bym chętnie obstawił.
<laughs>
You want to watch where you're shooting?
A, w moim trafił. Dobra, ja się muszę nauczyć oszczędzać amunicji. Chociaż jakbyśmy grali poziom wyżej, to by było już właśnie ciekawe, co by było.
Weapons over here.
Czy by było gorzej z amunicją, nie? Chyba tak.
Jakby co, to tutaj masz.
Chodź, idziemy kible odwiedzić. Tu nic nie ma. Też nic nie ma.
Reloading.
Policjant! Pięknie!
No.
Już wiesz, co zrobiłem.
Wiem, widzę, zwróciłeś uwagę hordy.
This'll work.
Dobra. <laughs> Patelnia to jest zajebista rzecz. No chyba na Steamie można dodatkowe bronie kupić, nie?
Guns here.
Słucham?
Na Steamie chyba można dodatkowe bronie kupić do tej gry.
Nie, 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 ja nie słyszałem się.
Jakieś... Tak mi się wydaje, że... Ale nie jestem pewien.
Shooting me?
Ja to nie będę dokupywał do gry, zapłaciłem za nią już kasę raz.
Nie, to jest bez sensu.
Dobra, idziemy, tam jest.
Ha! Nie mam ani jednej sztuki amunicji.
No to oszczędzaj.
No oszczędzam, mam patelnię. <laughs>
Dobra, safe house.
I mamy jednego gracza.
Grabbing a pipe bomb.
Ale się wbił w ostatnim momencie, kiedy wszyscy byli już w tym.
Dupa, tu nie ma nic ciekawego, same Uzi. Przynajmniej tak na pierwszy rzut oka.